Pies tym różni się od nas i od konia, że kiedy jest za ciepło, nie jest w stanie regulować temperatury, pocąc się całym ciałem. Konie pocą się całym ciałem, my również pocimy się całym ciałem.
Pies ziaje, wyciąga język.
Pies ziaje, jeżeli poci się, to poci się tylko i wyłącznie opuszkami łap. Stąd na ciemnej podłodze w lecie albo na płytach chodnikowych możemy zauważyć mokre plamy. Tam się poci pies. A co to znaczy? To znaczy, że dzisiaj, zeszły rok, 2 lata temu, 3 lata temu, problemem może być nie zostawienie psa na zewnątrz w zimie, ale konieczność zabrania psa do domu w lecie, bo kiedy przez długi okres, a mamy posesję, posiadłość, działkę i ten pies w naturalny sposób jest na zewnątrz, ta temperatura oscyluje w słońcu w okolicach 40 stopni, to ile wody nasz pies nie miałby zabezpieczone, żeby ją pić, ziać i regulować temperaturę? On się przegrzeje, a hipotermia dla psa potrafi być bardzo ciężka w skutkach.